Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę przechodził trudne, świąteczne parkury od widzów, czyli po prostu od was. A takiego odcinka nie było z pół roku albo już nawet z rok, że przechodziłem parkury od widzów, więc właśnie zobaczcie, czy wam się to spodoba. A jak chcecie właśnie takich więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę. Myślę, że tak tysiąc łapek w górę i mogę nagrać kolejne parkury od widzów. No i też zostawcie oczywiście subskrypcję. No i to tyle w sumie, no i zapraszam do oglądania. Dobra, więc na samym początku Unknown mi przygotował świąteczny parkour. Jak widzicie, się nazywa Jingle Hells, czyli nie, że Jingle Bells, tylko Jingle Hells, czyli to oznacza, tak jak mi Unknown mówił, brzęk piekła, taka jakaś dziwna nazwa, tak Unknown wymyślił. No i w tym odcinku to będę po prostu przechodził. Jak wiadomo, parkury Unknowna są trudne, no i to będzie taki świąteczny, trudny taki parkour od Unknowna, więc wchodzimy sobie na niego. Dobra, więc jestem na tym parkurze, no i zobaczymy, jak mi uda się przejść ten parkour. Dobra, więc teraz tutaj skakujemy sobie na skoczek. Jak widzicie, są takie właśnie świąteczne skoczki, bo jest czerwony kolor i zielony, bo można właśnie takie coś zrobić, nawet kiedyś nagrywałem z tego odcinek. No i dobra, i teraz... I teraz <laughs> zginąłem już na samym początku i teraz wiem, jak to muszę przejść. Muszę to przejść po prostu lewą albo prawą stroną, bo jest tam trochę więcej wolnego miejsca. Oh my god, gdzie? No nie, co zrobiłem? Mówiłem, że właśnie te parkury w dzisiejszym odcinku będą trudne, no bo jakby były takie nudne właśnie parkury, to by było słabo, a są właśnie takie trudne i to jest właśnie ciekawsze. Oh my god, oh my god, kurde, ja wiem, jak się mam wybić, w ogóle przed chwilą mnie lawa nie zabiła. No i to jest w sumie często na BlockstarPlanet, ale tutaj można chyba zrobić takiego skróta, o którym Unknown właśnie nie wiedział, a ja sobie zrobiłem takiego skróta, bo ja to wykminiłem i teraz muszę chyba wskoczyć, właśnie od razu sobie robię skróta tam i teraz muszę polecieć sobie do, do góry, ale coś mnie właśnie ten skoczek nie chce wybić i to jest trochę mega dziwne. Okej, udało się, udało się, teraz muszę tak... No nie! Jak ja to nie przeszedłem? Dobra, więc lecę sobie w to samo miejsce i teraz mi się uda, zobaczymy. Jak mi się nie uda, to to jest mega wtedy trudne, nie? Nie wiem, jak mam to zrobić, wskoczyć raczej nie, albo muszę przejść tak lekko tą stroną. No jak ja zginąłem? Dobra, więc jesteśmy w tym miejscu. Chyba że zrobię takiego skróta i wskoczę od razu tam. Spróbujmy. Spróbujmy, jeśli się to uda. Udało się, udało się! Nie zabiła mnie lawa, ale ja to zrobiłem. Ja to czasami mam bardzo dobre pomysły. Tak właśnie. Aha, aha, serio. Dobra, próbujemy to samo. Drugi raz. No i też się udało, więc jest to dobry sposób na to, Dobra, udało mi się przejść do kolejnego miejsca. Nie! Jak ja zginąłem? Jak można tak w ogóle zginąć? Co jest? Co jest ze mną nie tak? Dobra, jestem w tym miejscu i teraz już liczę, że uda mi się tu wskoczyć. Dobra, udało się i tam już jest meta. No co? I teraz muszę trafić jakoś do mety. To trzeba tak zwinnie palcami zrobić. I jak ja teraz? Jest! Udało mi się to przejść dwadzieścia sześć sekund, rekord wszechczasów. I nawet nikt tego nie przeszedł. Serio, fajnie, że mi się udało i teraz lecimy na kolejny parkour. Dobra, więc teraz właśnie sobie lecimy z parkurami o nazwie Kamlox Święta. No i pierwszy parkour, który zobaczyłem, że jest fajny, to jest taki parkour, że się po prostu idzie do samej góry wieżyczki i później jest tam meta, więc ten parkour jest fajny. A ja po prostu takie parkury lubię i ten parkour jest świąteczny, więc zobaczmy właśnie, jak on wygląda. Już sobie wbijam na niego i sobie to przechodzimy. Okej, tutaj są zwierzaki, więc w sumie mógłbym je pogłaskać, bo dostanę sobie jakieś tam kryształy. Wow, jakie to jest, już widzę na samym początku, trudne. No i właśnie fajnie jakby takie parkury, które teraz przechodzę, żeby były po prostu w top na BlockstarPlanet. No bo jak teraz patrzę na BlockstarPlanet i na tą topę, to żadne świąteczne parkury nie są w tej topie. No i po prostu w ogóle nie czuć tego świątecznego vibe'u na BlockstarPlanet, bo w topie nie ma żadnych ciekawych świątecznych parkurów do przechodzenia, albo jest ich mało i są na chwilę w topie i zaraz ich nie ma i są jakieś takie słabe moim zdaniem parkury w topie. No oczywiście nie wszystkie, bo niektóre są też mega fajne, ale jest kilka właśnie takich parkurów, które są po prostu moim zdaniem słabe i fajnie jakby ten parkour na przykład, który przechodzę, to fajnie jakby na przykład taki parkour był w top. Ogólnie sam początek tego parkura jest taki świąteczny, a dalsza część już nie jest świąteczna. Wydaje mi się, że ten parkour właśnie został prze-, przerobiony, bo chyba trzy miesiące temu został on stworzony, więc tylko na samym początku było świątecznie, a teraz już nie jest, chyba że ta osoba robi tak, że to jest jakaś pora roku, że na przykład na dole jest zima, tutaj na przykład jest już lato, tam była na przykład wiosna, może, może tak jest, a jak nie, to fajny w sumie byłby pomysł na taki odcinek. Okej, dobra, lecimy sobie teraz tutaj po dripie i teraz już mam grawitację i sobie lecimy do góry i co, już to przeszedłem? O kurde, udało mi się, dobra, lecimy sobie z kolejnym parkurem. Zrobiłem rekord wszechczasów, wow. Dobra, ten parkour na pierwszy rzut oka też mi się spodobał, więc sobie właśnie lecimy na ten parkour, wbiję na otwarty, może jakiś w sumie widzów sobie spotkam, no i sobie ten parkour przechodzimy. Okej, sam początek widzę, że też już będzie trudny, pewnie nie tak trudny jak parkour Unknowna, no bo Unknown ma taki swój własny styl i robi Takie trudne rzeczy na swoim, na swoich parkurach, które są właśnie mega trudne, bo się męczyłem kilkanaście minut z przechodzeniem jego parkura i teraz, ziomeczki, spadłem, bo nie wiedziałem, gdzie miałem skoczyć, a tam były po prostu drabinki, więc trochę nie zauważyłem. Dobra, więc jestem na tych drabinkach, one są akurat mega proste, drabinki lubię. No i ogólnie jak chcecie sobie poprzechodzić jakieś świąteczne parkury, a nie ma ich w topie, to serio wpiszcie sobie kamlox Święta. No i tam jest sporo takich świątecznych parkurów, może jakieś wa- wam się po prostu spodobają i poczujecie taki świąteczny vibe po prostu świąt na BlockstarPlanet, bo ja nie czułem, a jak teraz przechodzę ten, te parkury, to serio tak bardziej czuję ten vibe niż jakbym przechodził jakiś taki parkour nieświąteczny na BlockstarPlanet, więc możecie wbijać na te parkury, może akurat jak wbije dużo osób, to te parkury będą w topie i by było fajnie, bo by jakieś fajne parkury świąteczne były w tej topie. Na przykład ten parkour jest też spoko, jest dużo tutaj świątecznych rzeczy, jakieś, jak widzicie, efekty śniegu, tutaj jakieś laski takie cukrowe czy coś takiego. Ja zawsze zapominam, <laughs> jaką to ma nazwę, więc jak źle mówię, to możecie mnie poprawić, a jak dobrze, to, to fajnie, ale chyba źle, więc możecie mnie jak coś poprawić. Dobra, lecimy sobie, mamy już y, kolejny kryształ, chyba kolejny. No tak, to już chyba kolejny, więc teraz lecimy sobie do góry. Okej, i tutaj mamy żółty klucz i co? I już koniec? I rekord wszechczasów, lol, na każdym parkurze robię rekord, więc lecimy sobie teraz z kolejnym parkurem. Dobra, ten parkour mi się mega spodobał od Pinky P zero sześć. Ma on sto drugi level i ten parkour, jak sobie tak patrzę, ma mega fajne świąteczne ściany i sobie go przechodzę. Zobaczymy, czy właśnie będzie trudny. I na sam początek jest fajny po prostu początek tego parkura. Jest taki piernikowy domek na sam start, więc też jest to bardzo fajne. Tutaj te właśnie takie świąteczne y, laski takie. No i teraz lecimy sobie dalej i tutaj mamy choinkę i było jakieś oznaczenie, że jest klucz. O, na samej górze był klucz i to akurat szanuję, że klucz jest w bardzo widocznym miejscu, a nie, żebym go musiał szukać. Tutaj w ogóle sobie wskaczę po jakimś ciastku. Ej, ten parkour zaczyna mi się podobać. Są mega ciekawe rzeczy, na przykład takiego czegoś jeszcze na żadnym parkurze nie widziałem. To są jakieś chyba takie gwiazdeczki, tak mi się wydaje, no bo w sumie co to może być innego? Okej, ten parkour mi się mega podoba, teraz chciałem skoczyć, okej, teraz w dół, więc sobie skaczemy. Teraz po prezentach i tutaj jest kokardka jako lawa, więc to jest mega trudny taki prezent, że zginiecie po prostu. Okej, teraz do przodu tutaj taki ciastek lawowy. I sobie teraz lecimy. W ogóle możecie robić mi takie parkury o nazwie kamlox Święta, bo jak wbijecie te tysiąc łapek w górę, to będę, to zrobię taką drugą część tych świątecznych parkurów za kilka dni, ale musi być tysiąc łapek w górę, żebym zobaczył, że chcecie to, bo kiedyś nagrywałem właśnie Parkury od widzów, ale już nikt tego praktycznie nie oglądał, no i to zaprzestałem. Dobra, zrobiłem tutaj też rekord tych czasów, więc po prostu w tym odcinku to będzie na tyle parkurów, było kilka, więc w następnym odcinku będzie więcej, jak zostawicie tysiąc łapek w górę, więc zostawcie tą łapkę, subika na kanale, no i to tyle w tym odcinku, no i cześć!